Jak widać, znajdujemy się na drodze dwujezdniowej. Jezdnia, po której jadę, jest jezdnią jednokierunkową dwupasową z wyznaczonymi pasami ruchu. Aby skręcić w lewo lub zawrócić na tej drodze, zgodnie z przepisami powinienem zająć miejsce przy lewej krawędzi jezdni, a w tym przypadku na lewym pasie ruchu. A więc przystępuję do zmiany pasa ruchu. Sygnalizujemy zamiar zmiany pasa ruchu. Kierunkowskazem upewniamy się o możliwości zjazdu na lewy pas ruchu przez spojrzenie w lewe lusterko i oczywiście martwe pole na wysokości ramienia. I zajmuję pozycję na lewym pasie ruchu, czyli przy lewej krawędzi jezdni. Jak widać, zbliżamy się do skrzyżowania o ruchu kierowanym z zastosowanymi sygnalizatorami ogólnymi S1. Przypomnę, że sygnalizator S1 nadający sygnał zielony oznacza, iż inni uczestnicy ruchu na tym skrzyżowaniu w tym samym czasie mogą mieć także sygnał zielony. Tymi uczestnikami są pojazdy jadące z przeciwka oraz rowerzyści na przejazdach dla rowerów i piesi na przejściach dla pieszych, które znajdują się w wlotach dróg poprzecznych. W sytuacji, kiedy ja zawracam, będę wjeżdżał na jezdnię pojazdów jadących z kierunku przeciwnego. Na tej jezdni sygnalizator może nadawać sygnał zielony, a więc występuje możliwość kolizji ruchu pojazdów jadących z przeciwka, mających także sygnał zielony, z moim pojazdem wjeżdżającym na ich tor ruchu. W takim przypadku jestem zmuszony ustąpić pierwszeństwa jadącemu z przeciwka, gdyż obowiązuje tu zasada prawej strony. Potocznie o takiej sygnalizacji mówi się, iż jest to sygnalizacja kolizyjna. W tej chwili wyświetlił się sygnał zielony, wjeżdżam więc na skrzyżowanie, wykonując manewr zawracania z uwagi na fakt, proszę Państwa, że nie ma znaków poziomych, jak widać, wyznaczających tor ruchu do skrętów w lewo i zawracania, stosuję zasadę ruchu prawostronnego. Można by taką jazdę nazwać na szeroko. W tej chwili lewy bok mojego pojazdu znajduje się przy osi jezdni poprzecznej, a więc pozostawiłem lewą część jezdni dla pojazdów jadących z kierunku przeciwnego. W odniesieniu do przepisów ruchu drogowego ruch prawostronny oznacza, że wymijany pojazd jadący z przeciwka, który także skręca w lewo, powinien znajdować się po naszej lewej stronie. I teraz spoglądam w prawo. Jeśli nie ma pojazdów na jezdni, na którą zamierzam wjechać, kontynuuję jazdę, zajmując, jeśli oczywiście jest to możliwe, prawy pas, zgodnie z zasadą ruchu prawostronnego. Znajduję się już na jezdni docelowej. Wykonałem manewr zawracania. Tak wykonany manewr jest w 100% zgodny z przepisami.